Siema. Widzowie. Dobra, siema widzowie, gramy. Jem zaraz sobie jedzenie. Siema. Jak coś, to ja jem. Okej. Sąsiedzi.
Dobra. Panie koleżko. Dzisiaj będziemy, widzowie, wbijali 420 subskrypcji. Jeśli damy radę nawet. Ale nie wiem. Ale chyba damy radę, widzowie. Bo wy ostatnio tak wbijacie szybko subiki i fajnie jest. Częściej są live'y. Kiedy są suby i łapeczki, to wtedy mi się chce live'ować dla was i robić odcinki. A kiedy po prostu nie ma łapek, nie ma subów, to po prostu odechciewa mi się robić live'a. Ale teraz jest 3 osoby, no. To są 3 minuty live'a, no. Może się wszystko jeszcze zmienić w kilka minut. Dobra. Byku. Dobra. Trzecie miejsce nie najgorsze. Jak ktoś nie idźcie z live'a. O tak, Discord Bakonka. Wpada na Discord. Dzisiaj chyba będą odgłosy tylko wiertarki przez sąsiadów. Aha, aha, aha. Co za byk. Ajdź, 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 ajdź. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dwie osoby na live'iku w 4 minuty na słabe statystyki na kanał mój. Słabe, wiecie, widzowie. Nie odchodźcie z live'a. Ale że tutaj Leon jeszcze jest? Co? Gdzie on jest? On tutaj był, pamiętam. Co? Chwila. Nie wiem, gdzie ten jest ten Leon. Może zajść od pleców mi, jak ma niewidkę. O, to jest Jackie. Nie, ale Jackie nie dam rady. Ma większy dystans chyba. Jak atakuje. A ja spróbuję, widzowie, dla was ugrać tą gierkę. O. Oj, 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 oj. No dawaj. Dawaj. Ja mogę, Jackie, dawaj. No i teraz będzie uciekała, no to jest bez sensu. Aha, jeszcze ten Leon.
A dzisiaj, widzowie, miałem sprawdzian z matematyki. Nic nie wiedziałem. <laughs> Chyba dostałem trójkę. Albo czwórkę, albo piątkę, nie wiem. Ale nie zrobiłem jednego. I tak słabo teraz jest. A kogo oglądałeś live'a? Obczaisz mój najnowszy odcinek? Jasne. Obczaję za suba i za łapę. Za suba i za łapę. Jak coś, to koszą trawę. O nie. Fajny awatar? Siema Titi 64 6 nowa albo nowa, zostaw sobie łapeczkę w górę, będzie mi na serio, ale nie zmuszę. Dawaj subika, łapeczkę w górę, nie zmuszam, ale będzie mi na serio miło. XD. Ała, boli. No i się w głowie nie kręci, ale jest bardzo ciepło u mnie. Titi, promować się możesz, kiedy dasz sobie łapeczkę. A co za chłop, 600 wyświetleń, a ma 13 subów XD. To był fart jakiś chyba.
To fajnie, że zostawiłeś. Teraz możesz się promować, jeśli chcesz oczywiście, ale bez sensu. Nie wiem, ile mam lat, może powiem na Q&A. Nie wiem jeszcze, ale pewnie będę ze 5 dni już. Widzowie, powiedzcie, ile jest subów na czacie. Napiszcie, ile jest subów i łapeczek. 402 suby. Widzowie, dawaj 404 suby. Aj, widzowie idą sobie z live'a, szkoda.
Tam mam sprzęt. Aha, 400 już nie mamy. Aha. Co się stało? Co się dzieje? Co? Ej, co się dzieje? Było 400. Co, 400 jest? Przecież już było od wczoraj. Co robię spaghetti? Aha, miodek. Suby mi znikły. Miałem już 404. Smutno mi. No, mogę promowanie kanałów robić. Aha, suby. Suby mi znikły. Widzowie, kolejny live będzie z promowaniem kanałów za chwilę. Smutno mi. Dajcie sekundę, muszę zrozumieć. Za chwilę będzie z promowanie kanału, dajcie sekundę.